Dzień dobry panu, co panu dolego?
Wszystko.
Wszystko?
Wszystko. Tu mnie, Viagrę bym chciał, bo...
Viagrę?
No.
Dobra, nie ma sprawy.
Z 10 tabletek, bo...
10 tabletek. Kurde, nie przesadzimy?
Nie, bo tu mnie jebie, tam mnie jebie, tak.
Tu mnie rwie, tam mnie rwie. Dobre. Już ten, imię i nazwisko?
Pisz pan Przepadło.
Pisz pan Przepadło, tak? Dobra. Dobra, już jest, elegancko. Jest, tak jak doktory piszą. Viagra. Viagra, niebiesko, bo ta niepodrobiono, dobra. Niebieska.
A jaka jest w środku Viagra?
Wiesz co, nie wiem. A jako ma być? Dobro.
Dobro,
dobro jest, no, to jest najważniejsze. Dobra, 14 tabletek ty chciałeś?
No nie, dycha.
Dycha, dycha wystarczy. Dobrze. Dobre, 10 tabletek Viagry. Viagry.
Tak, żeby było 8 razy po dwa razy.
Dobre. 8 razy raz po raz. O północy ze dwa razy i ranem jeszcze raz. Tak jest, idealnie. Dobra, to jest idealna recepta. Proszę bardzo, rozumisz? Tylko jak będziesz naprawiał te auta, to uważaj, żebyś wgniotków później nie robił.
no, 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 no i te. Auspuff.
<laughs> Pozdrawiamy.
Wydechowy.
Tak jest. Brawo!